Obliczmy na początek miejsca zerowe funkcji f. W tym celu należy wyznaczyć deltę. Delta pozwoli nam określić, ile miejsc zerowych ma ta funkcja. Wzór na deltę to b kwadrat odjąć 4 razy a razy c. Współczynnik b w tej funkcji jest równy minus 8, więc minus 8 podnosimy do kwadratu, odejmujemy 4 razy a razy c. To się równa 64 odjąć 4 razy 2 razy 5 to 40, to się równa 24. Delta jest dodatnia, więc funkcja f będzie miała dwa miejsca zerowe. Żeby je wyznaczyć, to określmy jeszcze pierwiastek kwadratowy z delty. To będzie nam potrzebne do wzorów na x1, x2. Pierwiastek kwadratowy z 24 można zapisać prościej jako pierwiastek z 4 razy pierwiastek z 6. To jest 2 pierwiastek z 6. Miejsce zerowe numer 1 będzie równe minus b odjąć pierwiastek kwadratowy z delty podzielić przez 2 razy a. Otrzymamy 8 odjąć 2 pierwiastek z 6 podzielić przez, a jeszcze zapiszę 2 razy 2. Jeżeli licznik skrócimy przez jedną z dwójek, to otrzymamy, a w zasadzie może zróbmy to tak, że licznik podzielimy, ósemkę podzielimy przez 4, otrzymamy 2 i tą liczbę podzielimy przez 4, otrzymamy pierwiastek z 6 drugich. O. Natomiast drugie miejsce zerowe będzie równe 2 dodać pierwiastek z 6 drugich. Następnie zauważmy, że te liczby są identyczne. To oznacza, że wykresy funkcji g oraz h powstają poprzez przesunięcie wykresu funkcji f o pewien wektor. Dlatego zapiszę, że funkcja g od x powstaje w wyniku przesunięcia funkcji f o 1/4 w prawo. 1/4 w prawo. Więc znając miejsca zerowe funkcji f, po przesunięciu tych miejsc o 1/4 w prawo otrzymamy miejsca zerowe funkcji g.
A w zasadzie też oznaczmy to jako x1 dla funkcji g. Popatrz, przesuwamy o 1 czwartą w prawo i otrzymujemy miejsce zerowe 2 1 czwarta odjąć pierwiastek kwadratowy z 6 drugich. Natomiast drugie miejsce, jak przesuniemy o 1 czwartą w prawo, to otrzymamy 2 1 czwarta dodać pierwiastek z 6 drugich. W taki sam sposób wyznaczymy miejsca zerowe funkcji h. W tym celu musimy przesunąć miejsca zerowe funkcji f o pierwiastek z 6 drugich w prawo. Więc mając miejsce zerowe funkcji f równe dokładnie tyle, przesuwamy to miejsce o pierwiastek z 6 drugich w prawo i otrzymujemy miejsce zerowe równe 2. Drugie miejsce otrzymamy tak, mamy 2 dodać 2 razy pierwiastek z 6 drugich. Tutaj dwójki się skrócą i otrzymamy w ten sposób 2 dodać pierwiastek z 6. No i to tyle.